<clears throat> No witajcie, moi widzowie. <sighs> Nowy rok, nowy ja. Rozpoczynamy może nawet nie serię, a nową rundę z gier, oglądania śmiesznych filmików i tak dalej. Potwornie się cieszę, że jesteście. Ruszamy z kanałem. Wiem, że go zaniedbuję. Ja o wszystkim wiem. A tak jak powiedziałem, nowy rok, nowy ja. Lecimy. Życzę wszystkim szczęśliwego nowego roku. Nie wiem, na Sylwestra strzelaliście. Jak strzelaliście, to napiszcie w komentarzu strzelaliśmy. Przypnę wam serduszko. No i co? Postaram się, żeby tych filmów... O Jezu, sorry. Tutaj od pana Tiźmiego. Ten. Dobra, w ogóle co ja to będę przedłużać? Lecimy, plan Smasha, pora się tak poznęcać tam nad różnymi tymi. Dobra, jak pamiętacie, to dochodziło trochę rzeczy. A co to? Ja tego nie widziałem, bo aktualizacji nie sprawdzałem. To zamraża chyba. Powiem tylko tyle. Wszyscy mówili, ale halo, przecież Ziemia nie jest płaska. Oto jeden niepodważalny dowód. O Jezu, przepraszam. Nie tu, tylko... Przepraszam widzowie, ja to zgupiałem. Czekaj, chwila, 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 chwila. Alfa Centauri? Co? Berta? To system Alfa Centauri? Aha. <clears throat> I co kuloziemcy? To jest jeden niepodważalny dowód na to, że Ziemia jest płaska. <laughs> A tak na poważnie to bo wiedzieliście, że patrzcie, bierzecie sobie takie coś. Wow. Sorry za moje dzisiejsze poczucie humoru. Ja dostaję głupawki czasem, musicie mi to wybaczyć. <sighs> Ale dostarczyłem wam niepodważalny dowód na to, że Ziemia jest płaska. <sighs> Jak ja to uwielbiam, moi widzowie. Po prostu kocham to. Kiedy grasz, po prostu prosisz widzów o suba. Zostawcie suba i łapę w górę. W komentarzu napiszcie, czy strzelaliście, czy nie. Nie był twoją perfekcyjną harmonią się zakłócić reklama.
To jest największe zło. Tak w ogóle to jeszcze dam wam ten pączka. O. Zjedzcie sobie. Najedzcie się. Nie wiem, co tam byście chcieli. Po co ja resetuję to? Pooglądajmy w ogóle zmiany. Tak. Pamiętam. Ziemia, ale Minecraft. <laughs> Ja chcę to Alpha Centauri. Co to jest? To jest Jowisz z zmienionym modelem. A tam jest prawdopodobnie Alpha Centauri, a tam jeszcze jedna gwiazda. Co to jest? Co? Są jakieś nowe statki, co to jest? Tej gry nie widziałem od... Nie chce mi się liczyć. Sam nawet nie wiem. To też jest taka, wiecie... No. No i co to zrobi? Co to zrobi? Co to w ogóle zrobi? Co to jest? Możecie wy mi wyjaśnić? Jest już późno, jestem zardzewiały mega. Ja wiem o tym, musicie mi to wybaczyć. Jutro powinienem być w formie, jak będzie odcinek. Powinien być. I co to jest? Co? Serio, czekałem pierdylion lat. Tylko po to, że to coś tu przyleci. I czy twórcy naprawili tego buga, czy jeszcze nie naprawili tego buga? Nie, nadal rzucamy naszą piękną, smutną ziemią, która pije się w to coś. Dlaczego z jej wnętrza wylatują skały, jeśli to jest planeta gazowa? Tego nie wie nikt. To były błyskawice, pamiętam. Mają zmieniony model, chyba. Nie chcę, żeby to było za głośno. Wiecie, o co mi chodzi. Czy ta planeta się odrodzi? Nie gadajcie. Wyszła nam kość. To wygląda jak kość. Czy to mogę jeszcze dodatkowo zbombardować? Tak mogę. A to coś w ogóle zmieni? Mogę się zapytać, co to jest? <gasps> Co?
Co? Chwila, robimy black hole'a. Black hole. Zżarłeś tą planetę. Jeszcze jednego black hole'a. Halo. Co, że tą chwilową tą, ale... Tak. Zrobiliśmy dziurę. Nie małą dziurę. I... Co? Czyli to mi naprawia planetę? What? A to mi się jakkolwiek odradza? To mi się nie odradza. Halo? Halo? Czemu to mi się nie odradza? Może codziennie to zostaje? O! Ja myślałem, że to woda. Co jest niemożliwe oczywiście. Moc zwiększamy sobie na maksymalną, żebyście sobie nie myśleli. Ponieważ kolega gałganiacy znowu atakuje, kontratakuje i w ogóle. Teraz pytanie, czy cała ta planeta zostanie... Nie, czy to działa według wielkości danej planety, ale nie wiem, czy to jest woda, czy coś innego. Nie ma atmosfery meteory, tak się spalił. Wow. Jest z lodu. Okej. Tak oto zrobiliśmy równy, nierówny równik. Równy, nierówny równik? Przepraszam, że miałem laga mózgu. Chciałbym zobaczyć, czy... X, Y. Co? Zobaczyć jedną potwornie ważną rzecz. Wziąć to na maksa. Wziąć zielony, mój ulubiony kolor. Kto lubi zielony, niech napisze zielony. To też przypnę serduszko. Jak dotrwaliście do tego momentu, to bardzo fajnie. Może rozpocznę live'y. Co wy na to? Wszystko zależy od was. A ta planeta jest tak pancerna, albo ten promień jest słaby, jak nie powiem co. Wiecie co? Zróbmy to tak, jak powinniśmy to zrobić. Co my się tam kleksić będziemy w ogóle? No to nie jesteśmy jakimiś amatorami, żeby od Jani Pawlać takie rzeczy.
Zrób to, kolego gałganiacy, tak jak to się powinno zrobić. A nie się kisielisz potem 1000 lat, zastanawiając się, jak to do cholipci działa. To jest to, co kocham. Dobrze. Perfekcyjnie. Także brzeżki tutaj powyrównywać. Żeby żadna uporczywa część tu nie została. Świeci jak nie powiem co. Dobra. Mamy płaskie słońce. Pym, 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 pym. Rezerwną siatkę wyłączyć. Mamy tarczę. Czy to zadziała? To nie może tak zadziałać. Nie ma szans bytu w ogóle. Wy sobie chyba jaja robicie. Serio? Tak poważnie? To wszystko zacznie mi się na nowo zasklepiać? Tak się nie robi. Z której strony jest? Nie wiem szczerze. Ten filmik będzie na jaraniu, ale ja wam już dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję i komentarz. Wbijajcie na kanał Tobi22 Pro. Ja wam dziękuję za dzisiejszy wieczór. No więc pa, ba.